Za nami 22. Regionalny Turniej Piłki Nożnej Olimpiad Specjalnych Wielkopolskie Poznań. Rozegrany został na kompleksie boisk sportowych Zaborowo w Lesznie w ramach Europejskiego Tygodnia Piłki Nożnej Olimpiad Specjalnych. Podczas uroczystego otwarcia imprezy w imieniu wszystkich sportowców słowa olimpijskiej przysięgi wypowiedział Eryk Kulas, zawodnik Samych Swoich Rydzyna.
Pragnę zwyciężyć, lecz jeśli nie będę mógł zwyciężyć, chcę być dzielny w swym wysiłku.
O oprawę artystyczną zadbały leszczyńskie mażoretki. W turnieju wzięło udział 5 drużyn: Sami Swoi Rydzyna, Mustang Poznań, Start Poznań oraz Szóstka 1 Leszno-Rawicz i Szóstka 2 Leszno-Rawicz. Spotkania rozgrywane były równolegle na dwóch boiskach. Zwycięstwo w turnieju przypadło zawodnikom Szóstki 1 Leszno-Rawicz. Na drugim stopniu podium stanęli Sami Swoi Rydzyna, a na trzecim zawodnicy Startu Poznań. Szczególne podziękowania należą się leszczyńskim licealistom, sędziom z trzeciego LO i wolontariuszom z drugiego LO, a także Mosirowi za udostępnienie boisk i Miejskiemu Ośrodkowi Kultury za nagłośnienie podczas całej imprezy. Honorowy patronat nad turniejem objął prezydent Leszna Łukasz Borowiak. Imprezę wspólnie zorganizowały zespoły szkół specjalnych z Rawicza i Leszna oraz Klub Olimpiad Specjalnych Szóstka Leszno-Rawicz i Oddział Olimpiad Specjalnych Wielkopolskie Poznań.